Używanie telefonu jako routera Wi-Fi. Samsung Galaxy J5 posiada funkcję bezprzewodowego udostępnienia połączenia internetowego za pośrednictwem sieci Wi-Fi. Po włączeniu funkcji router Wi-Fi w telefonie można do niego bezprzewodowo podłączyć urządzenia i korzystać z internetu. Dotknij i przeciągnij w dół pasek powiadomień znajdujący się u góry ekranu. Wybierz Ustawienia. Dotknij Router Wi-Fi i Router. Dotknij Router Wi-Fi. Dotknij ikonę Więcej, a następnie wybierz Konfiguracja funkcji router Wi-Fi. W polu Nazwa sieci wpisz nazwę sieci bezprzewodowej. Przesuń listę w dół. W polu tekstowym Hasło wpisz hasło do przenośnego punktu dostępu, co najmniej 8 znaków. Aby zapisać zmiany, dotknij Zapisz. Dotknij przycisk Wyłączony. Zapoznaj się z treścią komunikatu i dotknij OK. Router Wi-Fi został włączony. Symbolizuje to ikona znajdująca się w górnej części ekranu. Teraz możesz korzystać z internetu na swoim komputerze za pośrednictwem telefonu. Aby powrócić do ekranu głównego, kliknij przycisk Home.